Niedziela to dzień święty, dzień odpoczynku. Niedziela ma być też dla nas uczestnictwem we mszy świętej, bo dziękujemy Panu Bogu za owoce naszego wysiłku minionego tygodnia, ale także prosimy o dalsze siły do dalszej pracy. Słowo Boże, które za chwilę usłyszymy, ma napełnić nasze życie nadzieją, a ciało naszego Zbawiciela, które ma być naszym pokarmem, ma nas umacniać. Idąc przez życie poświęcone pracy, budowaniu relacji w rodzinie, wśród przyjaciół, nie zapominajmy przede wszystkim o odpoczynku przeżywanym razem z Panem Bogiem właśnie w Dzień Święty. W tym tej mszy świętej modlimy się za świętej pamięci Wacława Wilickiego w siedemnastą rocznicę śmierci. Gości dzisiaj jeszcze u nas ksiądz rekolekcjonista. Mówi, że za słabo się pożegnał, więc musi jeszcze raz przyjechać. Także tutaj albo my go za słabo pożegnaliśmy może. To, to zawsze są takie wątpliwości, ale serdecznie dziękuję za ten dzisiejszy jeszcze przyjazd. Jeszcze nas pokrzepi Słowem Bożym. Na początku tej mszy świętej przeprośmy za wszystkie nasze grzechy i zaniedbania.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Sprzedajcie wasze mienie i dajcie jałmużnę. Sprawdźcie sobie trzosy, które nie niszczeją, skarb niewyczerpany w niebie, gdzie złodziej się nie dostaje, ani mól nie niszczy. Bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakolacze.
Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepaszy się i każe im zasiąść do stolu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjść ma złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swojego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan odpowiedział: Któż jest owym rządcą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby rozdawał jej żywność we właściwej porze? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan powróciwszy zastanie przy tej czynności. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli sługa ów powie sobie w sercu: mój Pan się ociąga z powrotem i zacznie bić sługi i służebnice, a przy tym jeść, pić i upijać się, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna, surowo go ukarze i wyznaczy mu miejsce z niewiernymi. Ów sługa, który poznał wolę swego Pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chlostę. Ten zaś, który nie poznał jego woli, a uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chlostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele powierzono, tym więcej od niego żądać będą. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodny i przewielebny nasz kapłanie, Ojcze Proboszczu, drodzy ministranci dzisiaj usługujący nam mszy świętej, drodzy nasi śpiewacy, organiści, którzy uświetniacie tą liturgię, kochani w Chrystusie, bracia i siostry, parafianie, drodzy, umiłowani Boże dzieci.
Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele powierzono, tym więcej od niego żądać będą. Słowa Ewangelii, którą czytamy dzisiaj w dwunastym rozdziale świętego Ewangelisty Mateusza. Ciekawe też spojrzenie na to Słowo Boże musimy mieć, kiedy wsłuchujemy się w Ewangelię i nie ma tam napisane, że komu mało dano, od tego mało będą wymagać. Napisane jest, komu wiele dano i komu wiele powierzono. To, co mało, nie bierze się pod uwagę. Dlaczego tak? Dlatego, że nasze życie chrześcijańskie, życie wiarą, ma być zawsze dążeniem do tego, co jest więcej. To nie znaczy, że to ma być jakaś taka duchowa chciwość, zaborczość, ale to tak jak spojrzymy na małe dzieci, które rosną, rozwijają się, oni zawsze chcą coś więcej. Na przykład malutka dziewczynka ubiera buty od mamy swojej i próbuje już być dorosłą. Nigdy nie ma tak, że na przykład dziewczynka dwadzieścia lat, piętnaście ubiera buciki z pięciu lat dziecka. Zawsze jest odwrotnie. I to jest coś normalne, to jest coś naturalne. Tak Pan Bóg stworzył świat, że wszystko dąży do czegoś większego. Nieraz można zauważyć, jak gdzieś tam zaasfaltowane podwórko czy betonowane i gdzieś poprzez jakąś szczelinę przedziera się roślinka, jakiś kwiatek, rumianek, cokolwiek rośnie. Takie proste, że można, że można tą roślinkę zniszczyć. Można nie zauważyć, zdeptać ją, ale rzeczywiście ona ma w sobie to dążenie. Pamiętam, kiedyś z mamą szliśmy tam w gości do jednych ludzi i oni mieli piękne kwiaty, mieli taką, to się nazywa brukiwka u nas, czyli taka, takimi kwadracikami wyścielone podwórko, kostką chyba się mówi po polsku. I ja szedłem za rękę z mamą i w pewnym momencie mama mnie gdzieś tak szarpnęła do siebie bliżej i mówi: uważaj, bo tu jest kwiatek. Taka zwykła jakaś roślinka rosła. Ja mówię: mama, no to przecież to dużo jest takich kwiatów, to jest chwasty, trawa. I mama mi wtedy jakoś tak powiedziała po dziecięczemu, mówi: zobacz, mówi, jaki beton mocny. Mówi, spróbuj palcem tak tknąć, żeby dostać ziemię. Mówi, ty jesteś mocniejszy o wiele i nie dasz rady. A ta roślinka poprzez ten cement się przedostała. I mówi, zobacz, ile ona musiała nastarać się, żeby wyjść na zewnątrz. A ty, mówi, tak lekko możesz nogą to zdeptać. Ewangelia, ona jest chociaż trudna, bo jak tak słuchamy, to są wielkie poprzeczki, naprawdę takie, które czasem nie potrafimy sięgnąć, tak, nieraz wyżej aniżeli poręczy w autobusie.
Jest bardzo trudna Ewangelia, ale bardzo piękna. Piękna jak wiosna, piękna jak żniwa, piękna jak lato. Dlaczego? Bo jest wszystko dla nas. To nie jest nic tajemnicze i schowane. Jest tajemnica, ale to nie jest sekret. Pan Bóg jest tajemniczy. Ewangelia jest tajemnicą. Kościół jest tajemnicą. Ale to wszystko nie jest sekretem. Jaka jest różnica, kochani, między sekretem i tajemnicą? Tak powiem, jak ja to rozumiem. Oczywiście w tej chwili musicie troszkę mojej mentalności jakoś tak zasięgnąć, żeby to zrozumieć. Może w Polsce by to inaczej powiedział, ale sekret to jest to, że komuś coś powiem i nie ma prawa tego już nikt do końca życia wiedzieć. Tajemnica to jest na przykład schowany podarunek, który jutro w dzień urodzin na przykład dasz dziecku, czy wnukowi, czy przyjacielowi. To jest tajemnica. Dzisiaj nie możesz o tym wiedzieć, ale jutro to wszystko stanie się jasne, jawne, publiczne, każdy będzie wiedział. I pamiętam, jak nieraz w domu ktoś kupował mi prezenty. Na początku, jak malutkie dziecko, to ja szukałem, chciałem wiedzieć, co tam jest, ale potem, jak już byłem starszy, to już wiedziałem, że specjalnie jest schowane coś, żeby potem mi to dać na urodziny czy na imieniny. Jak pewnego razu trzeba było wziąć pieniądze z szuflady, żeby pójść do sklepu, coś kupić, i mama mówi, to sobie weź tam w stoliku, wiesz, gdzie są pieniądze, nie? I przychodzi, patrzę, ja tak stoję, myślę, jaka szuflada? I mówi mama, czemu tak stoisz? Mówi, bierz. A ja mówię, ja się boję otworzyć szufladę, gdzie jest prezent, bo chcę jutro być szczęśliwy, a nie, że dzisiaj już widzę, co jest grane. Kościół jest tajemnicą, bo w Kościele już widzimy, już spotykamy to, co mamy spotkać w niebie. I dzisiaj to Słowo Boże, które czytamy, mówi nam, chociaż to nie ma, to jest trzydzieści dwa, czterdzieści osiem, kto ma matematykę, to może odjąć, ile to jest zdań. czterdzieści osiem minus trzydzieści dwa, ile będzie? Kto jest dobry z matematyki? Proszę? Urzędniczki może to. Ile? szesnaście. szesnaście zdań dzisiaj żeśmy takich przeczytali z Pisma Świętego. I nie ma tam jednego słowa, żeby było na przykład pamięć. Ale jak słuchamy dobrze tego wszystkiego, co to jest, o tym słudze, o tym, że ma przygotowany być, że jest szczęśliwy, kiedy gospodarz go zastanie przy pracy, przy swoim obowiązku, to możemy to wszystko nazwać, chociaż Ewangelia jest nazwana gotowność na przyjście Pana. Ale człowiek gotowy, to on pamięta, dla kogo to robi.
Przygotowujecie na przykład gościnę. No powiedzmy, przepraszam, z wrodzoną skromnością, że powiem, chcecie mnie zaprosić z proboszczem na obiad. Szykujecie obiad, przychodzi sąsiadka, komu to robisz? A nie pamiętam, ktoś miał przyjść, no zobaczymy. Kto przyjdzie, to ten będzie. Nie, pamiętam, komu to robię. I to jest pamięć. I jest przykazanie, które nam mówi jedno z dziesięciu, które się zaczyna słowem pamiętaj. Pamiętacie, które? Mówi, nie wiedziałem i zapomniałem. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Nie ma na przykład przy czwartym. Pamiętaj, czci ojca i matki. Pamiętaj, nie zabijaj. Pamiętaj, nie kradnij. Nie ma. No bo człowiek pamięta. Każdy wie, że, że po prostu tego się nie robi. Nie warto. Albo trzeba zachowywać, żeby było dobrze. O ile pamiętam, chyba ksiądz wasz proboszcz mi mówił, że ja książek nie pożyczam. Tak? Chyba to wy opowiadaliście. Ja książek nie pożyczam. A wiecie dlaczego? Bo pamiętam, jak powstała moja biblioteka. Pożyczałem, nie oddałem. I fajna biblioteczka jest w domu. Nie pamiętam, od kogo mam. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. I to słowo pamiętaj jest bardzo ważne. E, przepraszam, może tak i żartem, i na poważnie, ale kiedyś mi, kiedyś mi opowiadał taki znajomy mój starszy, już trudno nazwać kolega, bo on dwa razy starszy ode mnie jest, ale lekarz. Było takie wydarzenie w jego życiu. Jeden człowiek spóźniał się do pracy i to miał już we krwi. I ten naczelnik, jego dyrektor pracy czy właściciel jakiejś tam firmy powiedział, słuchaj, wszyscy, mówi, narzekają na ciebie, dostajecie normalne tak samo pieniądze, jednakowa cena. I mówi, oni zawsze mówią, no jak tak jest, przecież trzeba go ukarać, my już pracujemy, on przychodzi. I to dzień w dzień. Może rzadko się zdarzy, że zdąży, jak się zapomni, że ma się spóźnić. I mówię do niego, jak jeszcze raz się spóźnisz, normalnie się pożegnamy i to już będzie po twojej pracy. I on był tak przestraszony, nastawił sobie kilka budzików, telefony, zegarki, wszystko co się dało. Rano jest pobudka, wstaje za dziesięć ósma, o ósmej ma być w pracy. I pierwsza myśl, co zrobić? Wiadomo, że nie zdąży, to dwieście procent, że już nie zdąży. Pierwsze co robi, leci do szpitala, szuka jaki gabinet jest wolny, wlatuje dentysta. Proszę pana doktora, dwa zęby tu z przodu, ale są dobre i mnie to nie interesuje, zapłacę panu, muszę mieć wyrwane. Ile kosztuje? No mówi, no czterysta złotych. Jak to? Mówi tak, bo mówi, każdy ząb po sto złotych, ale to, że ja dzisiaj mam wolne, nie mam dyżuru, przyszedłem tylko w swoich sprawach, to jest podwyżka i po drugie, że dzisiaj jest niedziela, to się podwójnie płaci. On po prostu zapomniał, że jest niedziela. Ja nie chcę powiedzieć, żebyście teraz patrzyli po ławkach, kogo nie ma, bo może poszli do dentysty. Proszę teraz nie osądzać nikogo. Mogą być różne przyczyny, czego kogoś nie ma w kościele. Ale czy ja pamiętam, Czy ja pamiętam? Taki starszy nasz ksiądz, to jeden z pierwszych Paulinów, którzy z Jasnej Góry pojechali na wschód, na Ukrainę, tam założyli właśnie zakon już na Ukrainie. On tak żartem mówił, mówi: dziecko, ja zawsze pamiętam, gdzie zgubiłem czapkę, rękawicę, szalik. Ja mówię, no i gdzie i kiedy? A od kiedy to nie pamiętam. Ale on zawsze pamięta, że zgubił, no bo jak miał ubrać rękawicę, a nie ma, no to wiadomo, że zginęło. Na czym polega nasza pamięć? Czy ja pamiętam? Czy ja mam świadomość tego, dlaczego jest ta niedziela? I prawda jest taka, że niedziela jest dlatego, że się odprawia msza święta, nie odwrotnie. Nie odwrotnie. Chcę, żebyście byli bardzo tacy też sprytni w mowie. Jak ktoś was zapyta, dlaczego przyjechał ksiądz do kościoła, no to ktoś powie, bo jest niedziela, będzie msza. Nie, odwrotnie. Ksiądz przyjechał, dlatego jest niedziela. Dlatego jest niedziela. Bo jest msza święta, bo było zmartwychwstanie. I no, oczywiście teraz to z jakimś tam niesmakiem patrzymy na wschód, ale w rosyjskim języku niedziela to jest woskresenie, czyli zmartwychwstanie. Tak się nazywa dzień. I kiedyś pamiętam, zamówiliśmy kalendarze do parafii. Ja przychodzę, no fajny, piękny, bardzo dekoracyjny, kolorowy. I ja mówię, słuchajcie, ja tego nie biorę. Zapłaciłem awans, nie chcę tego awansu, ja nie biorę. Dlaczego? No to jest, przepraszam, do bani kalendarz. Jak to? No wszystko fajnie. Ja mówię, niedziela jest na końcu. Jest poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. A wszyscy tak robią. Ja mówię, a ja mam w szale napisane i dzisiaj ksiądz to będzie czytał. Po podniesieniu hostii i kielicha, kiedy będzie modlitwa jeszcze do Ojcze Nasz, yy, nie, nie po podniesieniu, właśnie przed podniesieniem, kiedy ksiądz wyciąga ręce i ma konsekrować. Tam będzie taka wstawka. Dlatego stajemy przed Tobą w pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał. Ja mówię, zróbcie mi kalendarz, żeby niedziela była pierwsza. No to wtedy będzie katolicki, a tak to, nie wiem, protestancki może być, jakikolwiek, no nie katolicki. Czyli niedziela pierwsza. I to jest moja pamięć. Czy ja dzisiaj pamiętam o Panu Bogu? Czy ja pamiętam, w jaki sposób mam świętować tą niedzielę? Tak? Czy ja potrafię z Panem Bogiem świętować tą niedzielę? Bo jeżeli bez Pana Boga odpoczywam, bez Pana Boga idę na goście, bez Pana Boga jadę na urlop, bez Pana Boga idę na jakąś wycieczkę, to nie jest odpoczynek, to człowiek się zmęczy. Bez Pana Boga można się zmęczyć, to bardzo. Naprawdę.
Czy ja pamiętam, czy jestem zorientowany, czy mam dobry kierunek w życiu, czy potrafię rzeczywiście nawet zadbać o siebie, ja nie mówię, że już o bliźniego. Czy ja wiem, że ja mogę na siebie pracować, a nie, że się narobię, a to jest w ogóle nie moje. To tak kiedyś mi jeden właśnie kolega ze szkoły opowiadał, zima, śniegu pełno, wszystko oblodzone, samochody zasypane, on się spieszy do pracy, bierze miotle, podchodzi do samochodu, wszystko wyciera, szyby, te okna, nie, żeby chociaż przynajmniej było jak wsiąść, drzwi. No i już zrobił jakiś tam porządek, że można nim jechać, wyciąga klucze, przyciska bryloczek, a sąsiada samochód pik, pik, a on nie swój wziął samochód, otarł z tego śniegu. Pracuje nie na siebie. Czy ja pamiętam, gdzie ja zaparkowałem, tak? Czy ja pamiętam, że jest niedziela? Czy pamiętam, że jest msza święta? I dlatego dzisiaj ta Ewangelia, święty Piotr, to tak nieraz no, chytrze czytamy, jak, jakbyśmy my to powiedzieli. Panie, czy do nas to mówisz? Tak, wy też możecie powiedzieć, Ojcze, czy ty do nas to mówisz, nie? U nas taki ksiądz jeden starszy jest w zakonie, że jak on tak nakazanie jego zaczyna roznosić i już my mówimy, że z orbity wychodzi, a wy to nie robicie, a wy się nie modlicie, a wy tacy, a wy do kościoła nie idziecie, potem go pamięć wraca i mówi, przepraszam, ja nie do was, ja do tych, których nie ma w kościele. Ale już wszyscy dostali, nie? Ci, którzy są. Czy ja pamiętam, po co to wszystko, dla kogo? Tak? Czy do nas to mówisz, czy też do wszystkich? I dzisiaj te dwa zdania minimum można zapamiętać. Bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie wasze serce. I to jest prawda. To, co człowiek chce, to, co ceni, to, co lubi, on się wykręci zawsze i zrobi tak, jak on chce, bo on to lubi, bo to jest jego. I drugie to jest właśnie to, komu wiele dano, a nam dano bardzo dużo. Bo Kościół, sakramenty, msza święta to jest najwięcej, co może być. Najwięcej. Komu wiele dano i komu wiele powierzono, od tego będą dużo żądać. Ale my tego nie musimy się bać, bo my wiemy, że Pan Bóg jest najlepszym naszym skarbem, bo możemy tym słowem Pan Bóg odpowiedzieć na wszystkie pytania. Dlatego jestem tutaj, dlatego żyję, dlatego w ogóle istnieję, dlatego mam pracę, rodzinę, dom. Wszystko mam dlatego, bo jest Pan Bóg. Inaczej to by była tylko namiastka jakiejś nie wiadomo czego. Tylko dlatego, że jest Pan Bóg i tylko dla Niego. I dzisiaj prośmy również Pana Boga, abyśmy tą Ewangelię wprowadzili w życie, żeby ona była żywa, prawdziwa, autentyczna, taka realna. Żeby to nie była jakaś namiastka, ale żebyśmy żyli tym Słowem Bożym i byli rzeczywiście szczęśliwi, że Pan Bóg jest największym naszym skarbem. Amen.
Bóg zapłać wam za uwagę.
Złóżmy wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.